Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie najnowszą pozycję Kultury Gniewu, za którą odpowiada Ernesto Gonzales, Nudne przygody Agaty i Szymona. Ale czy takie nudne? No może nie do końca bym powiedział. Sam komiks bardzo ładnie wydany. On ma chyba ograniczony troszeczkę nakład, więc warto się spieszyć go kupić, jeżeli chcecie, no bo jednak Agatę i Szymona przedstawiać nie musimy, jeśli chodzi o komiksy, ale i nie tylko. Natomiast sama pozycja bardzo ładnie wydana. Twarda oprawa z obwolutą. Tak nam się to wszystko tutaj prezentuje. Emocje, namiętność, suspens, zaskakujące zwroty akcji. Tu tego nie znajdziecie. No, też bym powiedział, może nie do końca. W pewnym sensie oczywiście. Cena pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Natomiast jeśli zdejmiemy obwolutę, pokażę Wam, co tam jest. Oczywiście tutaj mamy rysunek taki, a tutaj mamy taki. I, i tak w ogóle na marginesie, zobaczmy, tutaj Szymon się przewrócił i śmieje się z niego Agata, a tutaj mamy na odwrót. Agata się przewróciła, śmieje się z niej Szymon. Ale najlepsze w tym wszystkim jest to. Hela Holtzman, My Life with Boring Muppets. No, czy ja wiem? <laughs> Może, ale nie aż tak chyba nie jest. I tu ciekawostka, zobaczcie. Kultura nudy. Naprawdę bardzo fajnie to zostało przemyślane i wydane, więc tutaj <clears throat> nie mogę powiedzieć niczego złego. Make world boring again. Także świetna pozycja, naprawdę. Oczywiście ja Wam pokażę zawartość, tylko że warto wspomnieć, ten komiks no, w dużej mierze jest niemy. Tutaj sporadycznie pojawiają się jakieś teksty. Natomiast no, sami się przekonajcie. Ja Wam pokażę trochę tych przykładowych plansz. Nie chciałbym tutaj za dużo w tą stronę iść, bo po prostu no, to musi być trochę dla Was taka niespodzianka, ale powiem Wam szczerze, że te gagi, które się tutaj pojawiają i to wszystko, co tutaj ma miejsce, naprawdę sprawdza się świetnie. Miałem jakieś takie leciutkie może obawy, bo mówię, czy Ernesto podoła i tak zdecydowanie <laughs> podołał. Ja liczę, że to dopiero początek tych wielkich przygód związanych właśnie z historiami, które tutaj są przedstawione. One są względnie króciutkie, szybko się je czyta, więc też mówię, nie chcę Wam zdradzać, ale mamy wyjazd na wakacje, mamy Sylwestra, mamy święta, mamy w ogóle nawiązanie do Dzikiego Zachodu, ale przede wszystkim miasteczko Twin Peaks. To mnie rozwaliło totalnie. To jest w ogóle <clears throat> no, fenomenalny zabieg, przyznam szczerze, i mega mi się spodobał. Jako może nie fana Twin Peaksu, natomiast na pewno Lubię, oglądałem to wszystko i, i mogę powiedzieć, że, że jest fajne. David Lynch potrafi robić coś z niczego, choć nie zawsze jest to zrozumiałe. A tu, tu myślę, że tego problemu nie będziecie mieli. Natomiast co jeszcze chciałem Wam pokazać? Dodatkowo, fajnie, że mamy też oczywiście poza samą historią takie właśnie dodatkowe grafiki, mógłbym powiedzieć. Więc niech żyje komiks też przy okazji się załapał. Jeśli nie wiecie, jest to impreza, która odbywa się pod koniec roku w Warszawie, za którą między innymi odpowiada Agata. I <clears throat> tu, no mówię, same plusy tego wszystkiego jak na razie, więc nudne przygody nie są takie nudne. Bawiłem się przy nich naprawdę bardzo dobrze i myślę, że wy też będziecie, więc zdecydowanie wam polecam. Bierzcie póki są. Ja oczywiście już <clears throat> zapowiedziałem się na razie tylko Szymonowi, że nie wyobrażam sobie, aby nie podpisał mi się na tymże egzemplarzu. Zresztą nie tylko on. Także będzie wesoło, a to będzie taka fajna pamiątka na przyszłość, więc polecam Wam szczerze. Oczywiście dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Zachęcam też do tego, abyście skomentowali, polubili, udostępnili. Będzie mi bardzo, bardzo miło. No i co? Widzimy się w kolejnych materiałach, takich jak i ten, który był bardzo fajny, ale i innych, mam nadzieję. Więc do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!